To znaczy, że zwyciężczynią pierwszego etapu Igrzysk Przyjaźni jest Twilight Sparkle i Crystal Prep!
Byłaś świetna! Naprawdę niesamowita!
Ale nie wygrałam.
Nasza szkoła jeszcze nigdy nie była tak blisko zwycięstwa.
Po dokładnym podliczeniu punktów przedstawimy wam teraz uczniów, którzy przeszli do drugiego etapu Igrzysk Przyjaźni.
Moje gratulacje, byłaś naprawdę świetna.
Przepraszam, muszę iść.
No dobra. A...
Chcesz zobaczyć mojego kotka?
Widzę, że nie tylko ja przemycam zwierzaka do szkoły.
<laughs> Raczej zwierzaki.
O, ja... ja mam tylko Spajka.
Jaki fantastyczny słodziak. Potrafi mówić?
A nic mi o tym nie wiadomo.
Przy okazji gratuluję ci wygranej, ale zauważyłam, że reszta twojej drużyny podeszła do tego dość obojętnie.
Ludzie w mojej szkole nie cieszą się z sukcesów, których sami nie odnoszą.
To musi być straszne. Proszę, potrzymaj.
Um, po co?
Głaskanie królika zawsze poprawia mi nastrój.
To trochę niedorzeczne, ale... O, to chyba naprawdę działa. Jestem w drużynie, z którą przegraliście. Dlaczego jesteś dla mnie taka miła?
Czuję, że tego potrzebuję.
O, ojej! Spike! Spike! Spike, nic ci nie jest?
Um, chyba nie.
Twilight! Stój!
Pa.
Twilight! Stój! Czekaj na mnie!
Dlaczego tak nagle uciekłaś?
Um, o, no nie wiem, może to przez tę świecącą dziewczynę, albo te dziury w przestrzeni i psa, który gada?
Ta, dziwaczne.
Wszystko dobrze? Jak się czujesz? Co to było? Gdzie się podziewałeś?
Za dużo pytań naraz. Ja też się w tym wszystkim gubię.
Wybacz.
Pamiętam, że goniłem rogatego królika przez jakieś wiry i nie wiem, co było dalej. Potem okazało się, że jestem na rękach tej dziewczyny i gadam jak wy. Nie rozumiem, dlaczego wcześniej nie umiałem mówić. To takie proste.
Twilight?
Szybko, schowaj się tu.
Z kim rozmawiałaś?
Um, ze sobą. Tak mam, jak się denerwuję. Pani mnie szukała?
Owszem, tak. To ciekawe, że uczennice Canterlot, które przeszły do następnego etapu, to te same miłe dziewczęta, które się tobą interesowały. Nie uważasz?
Nie jestem pewna.
Może powinnaś je bliżej poznać.
Ale myślałam, że pani tego nie chce.
Powiedzmy, że lubię być przezorna. Kto wie, może właśnie one odkryją przed tobą sekret ostatnich sukcesów Canterlot.
Sama nie wiem. Donoszenie jest nie... nie fair.
Cóż, to twoja decyzja, Twilight. Tak czy inaczej, to nie ma wpływu na twoje stypendium. Ale wiesz co? Jednak ma.
Jeny, co za babsztyl. Co teraz zrobisz?
Oh, nie mam pojęcia, Spike. Gubię się.